Widzowie, gramy sobie w kolejną gierkę z typu ucieczka z więzienia czy czegoś tam, nie? Pamiętacie, była pierwsza wersja ucieczka z więzienia. Aha, siemandero, elo, elo, z tej strony Daniela. No i w dzisiejszym odcinku sobie w to gramy, nie? Zostawcie łapę i suba, bo jak nie, to jesteście kolegami nuba. Mówiłem wam już na odcinku z Red Bull 4, że przygotowałem 5 takich rzeczy, no. No. Więc oczywiście oszukujemy grę i nie da się tam wejść, dobra, nieważne. Nie było tematu, wchodzimy do paszczy i co tutaj jest? No okej, barierki, nie wolno przejść, dobra. Okej, widzę, że tu są jakieś kardy. Okej, wsiadamy do karda. Nie da się wsiąść. Dobra, to na piechty. <laughs> Jeee, dobrze, że nie wsiadłem do karda. Ale ta lawa schizuje, widzowie. Bo ta lawa płynie w jakąś stronę, nie? I to schizuje tak bardzo. Widzicie, jak to schizuje, nie? To można się pomylić w parkurze. To ciężki parkur jest przez to. To tak schizuje. O, jakiś balonik. Co to za balonik? O. Uuu, co to jest? Aha, okej, dobrze. Skoro nie ta, dobra. Myślę, że to zrobię tak, żebym się nie zabił. A, no to dobrze, bo... Ale dźwięk tych balonów, nie? A jak balony. Ups. Coś leje. A, mam cię gdzieś. <gasps> Jaki długi parkour tu jest. Multimum wszystkiego tutaj nasadzili. O, pięknie, żyję. Dzięki, żyję. Dobra. Teraz te były. A to trzeba na tych krążkach wyskakiwać. I tutaj będzie problem na tym. Dobra. No i ta była jest prosta dosyć. Dosyć prosta się wydawała i dosyć prosta jest. I mi co mówisz? Ma. Nie wiem, kto to jest nawet. Co to za ręka? To mnie nie walnie nawet. Serio? To mnie nie walnie? Nie spycha mnie to. Ej! Nie było tematu. Uważamy na rękę. Bo ręka gnieście nas, znaczy nie gnieście, tylko zabiera nas w otchłań. A nie powiem z jakiego koloru. Na pewno nie z brązowego.
Nieważne. Pięknie, pięknie, dawaj, dawaj kolejny, dawaj kolejny. Wchodzimy na jakąś rurę po jakichś gwoździach, tak, to są gwoździe chyba. Albo ruły. Ale to by się z tej ruły lało jak z nie wiem czego. Na pewno by się nie lało. Nieważne z czego, nie? Dobra, ja już tak koks, ja taki koks ze mnie jest. Nie, ja tak przykoksiłem teraz tak przykoksiłem, że normalnie nieprzeznaczone dla dzieci, nie? Żarty. I się zrespię na początku. Żartuję. Ta, myślałem, że się nie zrespię na początku. No. O, widzowie, będzie Roxy, nie drzyj się. Mówiłem do psa jakby coś. Nie no, żartuję, mój pies się nazywa Pusia. Pusia się nazywa. Rozumiecie? Pusia. Ty, taki długi parkour, widzowie, się wydawało, taki króciutki, nie? Ile już minął odcinka? Dopiero 4? A ten parkour taki ten, a łatwizna. Dobra, przechodzimy drabinką. Pięknie, cypyk. Zaraz tam wejdę, nie? Dobra, wchodzę. Piły. Okej, okej. Dobra. Dobra! Przecięło mnie. Myślałem, że będzie jakaś animacja tego cięcia. No była animacja, ale... No! Była animacja, ale taka, wiecie, taka lepsza, taka... Bo to jest podstawowa animacja, jak się zabije, nie? Ale taka, wiecie, taka, nie? Taka zrobiona przez grę. Przez tą grę właśnie, w którą gram. Okej, nieważne, nie zwiniam. Po drabinie i wyjdziemy jakąś rułą czy czymś. Gdzie wyjedziemy? Uuu, super, siema. Hello. No, nie zdążyłem przeczytać. Ale chyba wiem, o co chodzi. Dobra, tu nas będzie to goniło. Ale wiem, o co chodzi, wiem. Umiałem przeczytać! No. No i pięknie. Jedziemy, papa, potworku.
On jeszcze chce mnie dołapać, nie? Ale mu się już to nie uda. Dobra. Już jest ta platforma. O, jest pięknie. O, zrespiło mnie, a chciałem wyskoczyć. To łatwe jest. Wystarczy, że takiego speedruna to pocisnę małego. Ui. No i może to nie był speedrun za bardzo, ale takie szybko. Co to jest? No! Dobra, już wiem. Wsiadamy i jedziemy. Ale przeciążenia. Lawa, lawa, fajnie. A jak to zatorpeduje? Torpeda. Okej. I wysiadamy. Nara. <laughs> Nie podobało mi się. Co tu jest? O kurde, takie gwoździki. Szczęściem dobra gilotyna. I kolejna gilotyna. Ciekawe, gdzie się zrespię. Nie, no znowu muszę przechodzić gwoździe. Uj. Dobra, to było ryzykowne, ale działajowne. No weź. No dotkłem tego. To mnie nawet nie przecięło. Ja tego dotkłem. Nie fair, gra yellow. Dobra, no. Przecinaj. I idę. Przecinaj. I idę, dobra. Dobra, teraz to takie walce głupie. O kurde. Uuu, przeleć, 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 dobra. Dobra, wygrałem to. No, co mi mówisz? Mam to gdzieś, nawet nie czytam. Dobra, wchodzimy do tej jamy, czy do czego bego. O kurde, ale się zrozbiliśmy. O, wól. To jest parkour. Dopiero. Taki mościk łatwy to. To nie dla mnie. Dobra, przechodzimy. Te żaby, czy jak to się nazywa. Muszę to przejść, nie? Jak mogłem przeskoczyć, ale nie chciało mi się.
Lecisz już. Hej, hej, hej. Okej, teraz ten leci, nie? Ale... A, wyrówna się. Pięknie. Wskakujemy na platformy, na kolejne platformy. Co tu jest? Wow. Upsi. Upsi! To głupie jest i tyle, nie? Dopiero 9 minut nagrywania. Jezus. Jak ten czas jest wolny. Ja myślałem, że już będzie z 30 minut. Żartuję, myślałem, że będzie z jakieś 20. Żartuję, myślałem, że będzie z 15. Poważnie. Nie czytam, bo mam tu w ciemnym czymś. Okej, dało mi lekkiego speedka, więc tu będzie ciężko przejść. Boom! I'm a sandwich! Nie, normalnie sandwich. Nieważne, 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 nieważne. Wyglądał na cięższy ten parkour, ale to jeszcze się ciągnie, nie? O! Pa! Nie! Za pierwszym, za drugim, ale widzowie, taki pięknie. Takie łatwe to było. Nie czytam, mam tu gdzieś. No, przechodź. <gasps> Co ja dostałem? <gasps> O, ho, ho, ale fajnie. Dziwnie skacze i jelo. Będę się wspinał. O, fajnie skacze. Ups, ups. Dobra, dobra, dobra. Kolejny, kolejny, kolejny. Pięknie. I kolejny, pięknie. Ups, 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 to wchodź tam. Jezus, już byłem na końcu. I mnie tu jest, aby nie, zapisało mi checkpointa na Co? Okej. Chyba mi zapisało tam checkpointa. Nie? Tak, zapisało mi checkpointa. Ale jaja. Dobra, ale tu jest kolejny speed tour, więc nie fajnie. I co? I do wulkana mam wpaść. Pięknie. Nie, nie czytam, mam cię gdzieś. Dobra, tu jakieś liście padają w ogóle. Wchodzimy do ryja.
Okej. To chyba nie można do tej... No. O, tu jest ten poziom. A nie, to nie jest. Nieważne, nie znam się na tym. To się wyda... Ale dziwna grafika, nie? Schiza, widzowie. I przez to się ciężko to przechodzi. Nie? Jezus, taka schiza. Widzicie? Taka schiza. Się ciężko przechodzi! Nie! Byłem już tak daleko. Gorzej by... O, już jestem lepszy. Już mam lepiej. Już nie mam schizy. Ja przyspieszam! Chyba. Może to zobaczę, albo mi się ekran oddala. No bo ale to w dół idzie. Tam jest jakaś kulka dziwna. W dół idzie, nie? No, w dół to idzie. <laughs> Więc chyba przyspieszam tam. No ty głównie. A głupie to jest i tyle. O! I kolejny! I tu już mi się ekran psuje tutaj. Nie, to coś się dzieje. Jakaś schiza się włączyła. Co to się dzieje? Co to jest za gra? Pięknie. Już nie mam tej schizy. A dobra, jakieś pułapki. Co to jest w ogóle? Jakiś tor. Labirynt? Ugryzło mnie. Ważne, że jestem dalej. Nieważne, ale ważne, że jestem dalej. Myślałem, że tam można Głupie pułapki. Teraz uważamy na pułapki. Nie dotkłem. Gra jest zepsuta, nie? I tyle. Po prostu jestem takim prosem, że gra mi po prostu robi, że mi baguje grę. Po prostu widzi, że jestem takim prosem, że aż za dobry jestem i dlatego mi grę psuje. Żebym miał ciężko. No ale pikuś. O, jesteśmy w tej kulce nareszcie. Co mówiłem. I to znika, tak? I ty mi teraz wytłumaczysz, że ja mam to przejść. Znika? No to znika. Ale łatwe. Ale łatwa ta kulka. I co teraz? O nie! I to ja może przygnieść. Przepraszam. Dobrze, że mnie nie przygniotło. To był solidny klops!
No, jak? Trzeba mieć wyliczone. Czy to wyliczyć jakoś sobie. Jak? No! To głupie jest tyle. Dym, dym, dym. Nie wiem, po co ja tą grę bezsensowną wybrałem. Ino mnie utrudnia. No! Ino mnie utrudnia ta gra bez sensu. Pierdzi ta gra. No, dawaj. No, no i teraz to wygram. No! Jakim cudem? I chyba muszę tam wyskoczyć. I tak myślę. Dam! I ta... O, no! Trzeba było wyskoczyć. Po prostu już wiem, nie? O co chodziło. I to skaczemy! Głupie to jest i tyle, nie? Się tędy chodzić? Nie da się. Ja się tam wejść nawet. A chciałem oszukać grę, ale to i tak by było ciężej, nie? No patrz! Ej, a może ja muszę chodzić, widzowie, prosto. Tak wyprostowany. Ui, ui. Patrzcie. Działa. Tylko że ciężkie to jest bardzo. Ale muszę chodzić wyprostowany, nie? No! Dobra, widzowie, podaję się. To by było na tyle. Was żegnam i pa, pa.